GaszynChallenge nie zakończył się. GaszynChallenge ciągle trwa. Teraz pompujemy dla wszystkich dzieciaków z SMA. Podzieliliśmy się na województwa. Zapraszamy na stronę napompowani.com, gdzie są listy skarbonek. Oczywiście jak tutaj stoicie, wszystkich oprócz tego pompowania teraz was nominuję do GaszynChallenge, <laughs> więc czekam na filmiki. Ja to zawsze, gdzie idę, to wszystkich nominuję. Oczywiście was też.
Oj, dobra, zrobimy.
No więc wszyscy to wszyscy. Słuchajcie, jak to często powtarzam, pomagamy, bo pomaganie jest fajne. Co mnie bardzo cieszy w tej akcji, w tych filmikach, w tej realizacji, że wszyscy robią to z uśmiechem na twarzy, naprawdę, całe rodziny się świetnie bawią. Dzisiaj widziałem urząd miasta, który pompował, przebierali się, naprawdę świetnie się bawili przy tym. I to jest fajne, pokazujemy, że możemy pomagać, dobrze się bawić, no i troszeczkę popracować nad kondycją, nie?
No jak?
Zobaczymy, zobaczymy, wiecie, teraz można nawet taki zrobić jakiś, nie wiem, sprawdzian dla przyszłego kandydata na męża, czy zrobił GaszynChallenge, czy nie zrobił.
Oczywiście, będziemy robić tutaj sprawdziany. Także Marcinku, możesz tutaj coś konkretnego wymyśleć.
Nie no, nie, no GaszynChallenge to jest pompowanie. Drogie panie mogą robić przysiady, zgodzimy się na to, a panowie, no niestety, no będziemy pompować, tak? Panowie też.
Dobra, ja przyjmuję wyzwanie, oddaję mikrofon.
No ale...
Również przyjmuję wyzwanie.
Wszyscy zostawiamy mikrofon, idziemy pompować.
Czy... Zróbcie hałas! Jesteście wielcy, kochani, macie potężne serca. A i teraz, kochani, pompujemy, ale kto będzie odliczał?
Dobra, no to podpór, ja poczekam na wszystkich, aż wszyscy już będą mieli pozycję. Także panie, pamiętajcie o przysiadach. Uwaga, zaczynamy, tak? Na 3, 2, 1, uwaga. 3, 2, 1. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Wielkie brawa, zróbcie